Siemaneczko, witam wszystkich bardzo gorąco, ja jestem bonkol i ze mną dzisiaj jest pan Remigiusz Maciaszek.
Witam Państwa bardzo serdecznie.
Postanowiliśmy razem z Rockiem pograć sobie troszkę, z racji tego, że wyszedł dodatek, nowe karty, super zabawa i zobaczymy, jakie to fajne talie tutaj Rock przygotował. No, Paladyna wziąłeś, ja też mam Paladyna, jestem ciekawy, czy tym samym właśnie gramy.
No mój paladyn jest przystojniejszy niż twój paladyn.
Aj, nie wiem, jakie ty masz preferencje. Podobno masz żonę i syna, więc nie wiem, czy <laughs> teraz wyszło na jaw.
<laughs> Zaraz, jakoś tak nie przemyślałem tego do końca, wiesz?
No.
Zacznijmy tak. Bang!
A, bo ja wiem, dlaczego uważasz, że jest przystojniejszy, bo ma brodę, tak? To jest wyznacznik.
Tak jest. No być może. Chociaż kobieta z brodą, wiesz, ja też... No właśnie, ja przez chwilę myślałem, że mamy dokładnie tych samych, ale przecież ty masz panią tam, więc to... Ale kobiety z drugiej strony nie bywają przystojne, nie? O nie, to jest zupełna nierówność to, co się teraz wydarzyło.
Nie, nie.
Bo wydaje mi się, że ja dałem +1/+1 jednej karcie, a ty dałeś +1/+1 tylu wielu kartom.
Jest super. To jest, ale nie, nie, bo teraz jest pytanie, bo ty wyrzuciłeś Murloka, więc a, ty, to ci podpowiem ci tak, mamy podobne deki, ale nie te same.
A tego jeszcze nie wiesz.
Mamy podobne, ale nie te same. Ja mówię ci, że to jest 100%.
No dobrze, no czas pokaże.
Czas pokaże.
Okej, zróbmy to tak.
Rok, czy ty powiedz, czy ty bierzesz udział w jakimś turnieju? Czy na przykład ty jesteś <laughs> zapraszany do jakichś światowych turniejów, bo mnie zapraszają już wszędzie. Na IEM-ie mam grać w finałach. Tak się śmieją przede wszystkim, wiesz?
No wiesz co, no nie wiem, jakiś sarkazm i ironia w twoim głosie bolesna jest.
Śmieją się właśnie. I to jest przykre. Nie, bo się śmieją ze mnie.
No ja muszę częściej grywać. Wiesz, już teraz, Boże drogi!
Bydlak z drogi.
On mi się w ogóle nie podoba.
No jest superancki. No mi się nie podoba, że w ogóle ty masz murloki 4-1, 4-2. O nie! To jest paskudnik.
No, on jest to strasznie nieprzyjemny paskudnik. Ale to będę się tutaj rozbijał o tą twoją barykadę, powiem ci.
A ja tak ładnie mam tutaj choinkę, próbuję cię zagadać, wiesz? Mam tu choinkę, mam bombki, a nawet mam bombkę, którą przygotowałem, bo ja co roku robię ze streamerami, z youtuberami. Ja mam bombkę z tobą nawet, wiesz? Ja teraz do kamery pokazuję wszystkim, proszę bardzo.
<laughs>
Nie mówcie, nie mówcie, nie mówcie, żeby Rok nie widział. Tak, ma okulary tu.
Ale ja widziałem już tą bombkę.
I po... A kurde.
Bo żeś na Facebooku wkleił moje zdjęcie.
No dobra.
Nie, czy to było...
Ach.
Widziałem, jak ja się z Soshibo całuję przy użyciu twoich bombek. <laughs>
No, było tak. Kurde, to już wszystko poszło.
Miałem poważny temat podjąć z tobą, ale <laughs> zapomniałem.
Nie. <laughs> Mówisz, że żona oglądała też? <laughs>
No nie, no.
Remik, czy ja czegoś nie wiem?
Dobrze, no dobra, czekaj, co ja tu mogę zrobić mądrego?
Kilka opcji jest, wiesz, Rok. Ja ci polecam opcja na przykład Escape Conceit, to jest też dobre. O nie, ty teraz masz tego, to jest fajna karta. Dociągasz sobie na szybciocha z jedyneczki, dwie jedyneczki teraz na stół pewnie. Elegancki. Jak się nazywa ten typ? To jest cylinder? Nie, to jest taki kapelutek. Melonik? Nie.
To wiesz co, no, trudna sprawa, no.
Melonik. Znaczy, ja wolę się wpisywać teraz w Google, bo mógłbym to wpisać, tylko jakbym wpisał melonik, to wiesz, <laughs> różne rzeczy mogą wyskoczyć.
<laughs> No nie, tam pierdzielę się, nie będę się tam z tą.
Co ty? Nie rób tak, weź.
Tak będę grał.
Taki jesteś kolega.
Tak będę jechał.
To zobaczymy, gdzie cię ta jazda zaprowadzi. Uważaj lepiej teraz.
Dobrze.
Teraz tak. Hopla. Nie, żeby ci to... Kurde, żeby cię tak porobić troszkę, no. Dobra, to tak. Idziemy. O! I to, a nie spodziewałeś się, że kurczę kiedykolwiek prorok zagłady będzie mógł atakować.
<laughs>
Aha, nie będzie, bo nie będziesz się rozbijał o niego.
No, może mieć niewiele okazji do tego ataku, no to muszę powiedzieć.
No, jak walniesz w twarz.
No ja bym go mógł zabić, ty wiesz o tym, nie?
No, ja generalnie zachęcam do tej opcji.
<laughs> Ale mi się nie opłaca mi się go zabijać tak bardzo.
Po coś go wrzuciłem.
Ja już wolę zrobić tak.
No dobra. Czyli jednak twarz.
No już...
Czy ty może powinieneś po prostu hunterem grać? Albo wojownikiem.
<laughs>
Teraz zobaczmy. O! Moi drodzy, nastąpi przełom. Nie, nie nastąpi przełom, bo niestety, ale myślę, że spokojnie mógłbym zagrać to. To na pewno jest dla ciebie problemem, co? Kurczę, kolego?
Ja pierdzielę. Co za chamstwo.
Kurczę, to jest na pewno. To jest dobre, pyszne to jest.
No wiesz, wypadki się zdarzają.
Tego nawet nie podejrzewałem, że trafimy na dwie te same.
Okej.
O ja, ninja płetwi.
Ja tego twojego to nie wiem, nie mam w ogóle tego doppelgangera. I to, żeś go sobie skopiował, to ciekawe, że też staty mu się tak fajnie skopiowały.
Tak, tak, tak.
Z Branem to może być bardzo przyjemna karta, kurde.
Dlatego właśnie on jest dobry. Pyszna.
No dobra.
No i teraz sprawa jest następująca. Dobra. Tutaj, żebyś bańki mi czasem nie zepsuł. No i lecimy, kurczę.
Okej.
No.
Także się.
Problemem jest to, że ty sobie przyzwiesz murloki. Teraz widzę mój misplay. Więc zobaczymy tylko, czy to <laughs> będą szczęśliwe murloki.
<laughs>
O nie, o nie. Mogę to inaczej zagrać, ale okej.
Ale to ryzykownie grasz, ci powiem.
No bardzo gram ryzykownie.
Bardzo ryzykownie.
No.
Aż powiem ci, że aż mi ciśnienie podskoczyło.
<laughs> Albo wóz, albo przewóz.
No, zobaczmy, co teraz się stanie. Uwaga. Takie. Widzisz, mogłeś sobie prędzej wyrzucić jednak, bo byś sobie ładnie go zbufował.
No.
Ale teraz jest pytanie, czy Dawid ma jak porobić? No bo tak, pan przystojny u góry 19, ja mam 4 plus 4 plus 4, no to jest 12. To jednak trochę brakuje.
O Boże drogi, no.
Kurde. Dobra, zróbmy tak.
Nie, tak nie rób. <laughs> Tak nie rób, bo to...
Właśnie, że ja tak chcę. To jest super.
No dobra, tak to jeszcze nie jest tak źle.
Tak może być? Okay.
No nie.
Dostałem pozwolenie, to...
Co za perfidia i podłość.
<laughs> Dobra, to musimy sobie zrobić tak. Tego bydlaka mocarza to sobie zrobimy tak. No najgorsze jest to, że ja muszę po prostu rzucać wszystko, no. To już jest tak naprawdę ostatnie tury tej gry.
Mhm.
Ostatnia możliwość. O nie, jeszcze dociąg.
Mm. Znaczy ja cię tu porobię, powiedz mi.
Poleca mnie.
<laughs> Dobra, zagrajmy tak.
<laughs> Wolałbym nie.
Ile może na stole być kart? 7, nie? Znaczy...
7.
No właśnie. Ja już trochę zgłupiałem.
Oj, widzę, że cię jeszcze tutaj świąteczna atmosfera trzyma, wiesz? O nie, co tu się stało? Czekaj, czekaj. Czy tu nie ma... O ja. O ja.
Ja pierdzielę, jakie to jest nieprzepisowe boleśnie, nie?
O ja. O ja. 6, 8, 10, 1, one off.
<laughs> 13, panie kolego.
One off jesteś, kurde. No nic.
Ja pierdyczę, no.
Ej, to weź wszystko walnij w twarz, bo w końcu jesteś one off, to w następnej mnie zabijesz. Dawaj, dawaj.
Co ty masz tutaj za agonię, mi powiedz. Dobra, kichać tam na ciebie i te twoje pomysły. Ja tu muszę zrobić tak i tak i tak. Już się musiałem spieszyć i nie myślałem klarownie. O rany boskie.
Just... Oj, oj, oj.
Jakie to jest jakie to jest bardzo niefartowne, no.
To jest bardzo... O, jakie to niefartowne. Ojej, ojej.
Jakby mi się dowódca murloków trafił z tych dobranych, ale to przywołuje kartę, która ma jeden koszt, więc... Znaczy cenę.
Cena nie gra roli. Dobra, panie Remigiuszu, to takie zagrajmy, takie zagrajmy, takie zagrajmy, takie zagrajmy, wszystko zagrajmy.
Jezu drogi. Bardzo fajna jest legenda.
No super, tylko że nie zbufowana.
No, ale mimo wszystko. O Jezu.
Żarobuch pali brody. No podejrzewam, że taka postać nie istniała nigdzie w świecie, ale... W świecie Warcrafta.
No bo on ma armatę zamiast żołądka, nie?
Aha.
No, więc to nie są żarty.
Ja myślałem, że po prostu dużo testosteronu ma, ale okej. <laughs> A to, że tak.
To Boże.
10. Czekaj, ja może daj mi liczyć, to jest... <laughs> No dobra, nie ma, no.
Nie licz, graj!
Mam zbyt wielu stronników.
A, mogę jeszcze dociągnąć. A, jestem, kurde, super, super zabawny.
Ale masz fajne te karty, cholera, brakuje mi. Ale ty widziałem, że u siebie na YouTubie rozpakowałeś chyba 116 pakietów.
Było, mhm. Teraz jeszcze to 50, to dlatego mam też tak dużo, wiesz? No nic, no, powiem ci, że mogło być fajniej.
<laughs> Dziękuję ci bardzo. No starałem się jak mogłem, nie?
No, co teraz? Deathwing.
O stary, teraz to porobię.
Poka? Ea.
<laughs>
Ea. Report go. Ja bym go zreportował, to jest niemożliwe. No nic, no Rok. No to ci powiem tak.
No nie podoba mi się ten deck. On nie ma takiego tempa, nie ma fajnego.
Nie no, mój się podobał.
Nie, twój był bardzo fajny, taki bardzo wyważony.
Super. Nie, twój deck jest taki... Ja ci powiem, bo ty źle zagrywałeś. Ty w twoim deku, co prawda chodzi o to, żeby wyrzucić dużo kreatur, ale musisz je do pewnego momentu trzymać, żeby je na początku pobufować.
Żeby móc bufować, no.
Ale jeżeli ty na przykład dostałeś kreatury, a buffów nie dostałeś, albo dostałeś buffy same, bo też się tak zdarza, a kreatur nie ma i to jest problem tego deku. Dobra, to jest 1-0, moi drodzy. Gramy do dwóch zwycięstw. Ja sobie wezmę coś tego. Czy ty już masz wybrane? Czy ty już masz wybrane? A, o, to jest, będzie zaskoczony. To jest fajna talia.
Tak myślisz?
Tak, tą jeszcze nie grałem.
Dobrze, to ja też sobie zrobię coś takiego wyjątkowego. Chyba to.
Okej. A jeszcze chciałem powiedzieć, że jak jesteście zainteresowani takimi rozgrywkami, to musicie śledzić kanały, czy to Uroka, czy też będziemy na przykład wyzywać innych profesjonalnych graczy jak Soshibo na przykład.
Tak jest.
<laughs> Zobaczymy, kto sobie najlepiej poradzi z nowymi kartami. Okej, to mamy tutaj Łotra.
Okej. Mamy. To jest inny łotr niż ten, z którym żeś się spotkał ostatnio. Ale niemniej jest zabójczy również.
Okej. Super. Ja się cieszę, bo ja mam na przykład...
Chociaż tamten był tak średnio zabójczy, nie? Takie odniosłem wrażenie.
Znaczy...
Można zawsze zwalić na tak zwane RNG.
Mhm.
O nie, powiedział zwalić. O nie.
<laughs>
Moi drodzy, to jest tak śmieszny odcinek, że aż brzuchy mnie bolą. O nie, ja mam dwa brzuchy, nie.
Wszystkie cię bolą?
Wszystkie moje brzuchy bolą.
O Boże.
Dobra, i teraz zobaczmy. To akurat z top decku. To, że mi się przyfarciło.
Nie, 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 no litości, jak ja nienawidzę tego siekiera.
No to jest... Jak to się nazywa? Masz po angielsku? Czy po polsku?
Po polsku mam. Się nazywa Siekieryzada.
No tak. <laughs> To jest tak zwany win axe się mówi, że on od razu wygrywa, bo to jest faktycznie bardzo mocna broń. Ale
Chryste, panie. 3, 2.
ja muszę coś zagrać, żeby ci było nieprzyjemnie. Żebyś nie wiedział, co masz zrobić. O.
O nie.
Spokojnie, bo powiem ci tylko tak, nie musisz się bać, to nie jest agresywny deck. Także taka mała podpowiedź, taki nie jestem, bo istnieje właśnie taki deck, tak zwany Pirate Warrior i on jest bardzo agresywny cały czas w każdej turze piratów i w twarz i ja zawsze mówię, jak ktoś gra tym deckiem, to nie będzie moim kolegą już i...
No.
Znaczy używałem tak naprawdę brzydszych słów, ale nie będę tutaj przytaczał.
<laughs> Domyślam się.
O! Trucizna. I co pójdzie? No, można i tak.
Nie można inaczej, no.
No wiesz, no to trzeba było przyjąć, bo to faktycznie tym berserker jak urośnie.
No ja mam za to siekierę zagłady teraz taką, jak ty trochę.
Troszeczkę. Dobrze, ja sobie zagram coś takiego. Zobacz sobie, fajna karta to jest.
Chryste, panie.
No, elegancka.
No. Co prawda, to prawda. No to co ja mam do zrobienia tutaj? No, można to zagrać tak. I znowu się zranić, no. Podle. Ale to nie chcemy, żeby to stało na tym stole dłużej niż <clears throat> potrzeba, nie?
Dokładnie tak. To jest profesjonalny gracz.
Ale mocna karta, kurde. 4, 4, 3. Jak nie masz sposobu, żeby to usunąć, to jest strasznie przykre.
Ja bym zagrał...
No dobrze, no zobaczymy, no.
Okej.
<gasps> Co? Co? Co?
Bufy, bufy, kurde, nie patrz, nie patrz na tą kartę.
Skradzione towary.
Nie patrz, bo to jest niespodzianka.
Chryste, panie, to czy mi wyskoczy jakiś w ogóle...
To jest deck na prowokacjach, Rock.
<laughs> Boże drogi, no widzę, no czuję się sprowokowany mocno w tej chwili.
Będę cię prowokował.
No co ja mogę? No co ja mogę mądrego tu zagrać, no.
To było mądre.
Mogę zrobić tak. I może zagrajmy sobie na razie tak.
I co ty na to?
Jak na lato. Teraz zobaczysz. Ojej, ty to... Czekaj, czekaj, czemu ty to masz? Ty mi to skradłeś.
Czy aby na pewno?
Czy aby na pewno?
Ja chyba miałem, odkrywałem jedną kartę z twojego tego, za pomocą ciastkowego potwora.
Tak. I co ty na tego powiesz, wielkiego Taurena?
Cholerny świat.
Ja ci powiem tak, masz zakaz używania kart, które wycofują na rękę. <laughs> Nie no, rób, rób, rób co potrafisz.
No dobrze.
Potem Rok powie, no dobra, no to przegrałem, bo nie mogłem.
O, nie potrafię zbyt wiele. Teraz jak to zrobić, cholera?
<laughs>
Cholerny świat, no.
No tak, patrzcie, taka prosta gra dla dzieci karciana, no. Jakieś, patrzcie, no tutaj jakiś ork zielony z różdżką. Tutaj jakiś, proszę, krówka w zbroi. Rok lubi, jak ja mu tak mówię, zawsze jak on myśli. O, tu partnerka, zobaczcie, jaka śmieszna, jaka taka kobieta śmieszna.
<laughs>
Śmieszność polega tej karty, że kobieta jest w pracy i ona zastępuje mężczyznę, rozumiecie to?
O, what the fuck. Nie zauważyłem, że on ma jeszcze ten szał.
Tak, on jest teraz szałowy.
Ale już się bardziej nie wścieknie, nie?
Nie, już się nie wścieknie.
To ja bym to zrobił w odwrotnej kolejności, widzisz? Zgłupiałem. Nie zauważyłem, że on ma ten... No tak to jest, jak się gra za mało, to potem się nie pamięta o tych mechanizmach takich podstawowych. A nie ma sensu czytać każdej karty, kurde, tak jak co niektórzy.
Tak się tłumaczy, no tak się... Ja nie wiem, no. Tak się tłumaczy.
I to jest właśnie... Ja bardzo lubię ten dodatek, on jest bardzo przyjemny.
Oh yeah. Nie, on jest naprawdę bardzo... Ja nie wiem, czy nawet on nie jest... Ja nie lubię mówić, że coś jest najlepsze, bo różnie to tam... Różne aspekty trzeba wziąć pod uwagę, ale na pewno jest jednym z najlepszych, bo faktycznie dodał świeżość do tego. Ja grałem trochę częściej od ciebie, zanim jeszcze ten dodatek wyszedł, więc ja grając codziennie przez parę godzin odczuwałem już takie zmęczenie, monotonność, cały czas te same deki.
No.
O nie, czekaj, czekaj, bo tu zagadałem się, a tutaj nieprzyjemna sytuacja. No dobra.
No i przestań, no nie jest tak źle.
No jeju, jeju.
Okej.
Dobra. No, to nie jest fajne. Oh, shit. Jak tego mi zabijesz, to tu... No dobra. No dobra, panie. No dobra, no.
Mhm.
No nie, no nie dobra, no nie dobra, no. Nie podoba mi się to.
Oj, przestań. Gorsze rzeczy się trafiają.
Jejku. To walne, to mi przejmie.
Mnie smuci natomiast to, że mam tak mało kart z agonią, bo to właściwie takie agoniczne są karty tutaj.
Aha. Trochę mi się to nie podoba.
Muszę, ale to bardzo ładnie sobie teraz... Bardzo ładnie sobie kupiłeś czas. Kupiłeś turę tym, bo jednak Sylwana to jest Sylwana i to jest właśnie... To jest to, o czym mówimy często, czy to ja, czy Mateusz, też inni streamerzy, którzy grają w Hearthstone'a, że jednak te klasyczne legendy to są jedne z najlepszych legend i to jest podstawa, czy to jest Ragnaros, czy to jest Sylwana. Także jak ktoś się zastanawia, jaką legendę skraftować jako pierwszą, to myślcie właśnie o tej Sylwanie, o Ragnarosie, to są jednak bardzo dobre legendy.
To prawda.
A tu...
Wiesz, spośród tych legend takich podstawowych to też lubię tego, który niszczy postacie z prowokacją. On jakiś Death Knight, a nie mam go u siebie jakoś.
Tak. Mhm, tak. Czarny rycerz, tak.
Ale chyba że jego się rzadko używa, no.
On aktualnie nie jest grany, ale on myślę, że on powróci. Bo po prostu
A nie wiem, czemu on nie jest grany teraz. Bardzo się nadaje do grania, wydaje mi się.
on się nadaje, jak na przykład druid daje te wielkie drzewce, te taunty, to też jest bardzo fajny.
Ale jest sporo kart z prowokacją. Jakoś tak w zasadzie, ale okej.
Tak. No i kurczę, udało się ładnie.
No.
Jeszcze tutaj wykonałem mały błąd, także już od razu pewnie ludzie będą w komentarzach pisać. Wykonałem błąd, bo mogłem rzucić gula zanim jeszcze zabiłem. Wtedy by się zbufował Berserker jeszcze o jeden punkt więcej.
No, ja tutaj niewiele poradzę, muszę ci powiedzieć.
Ta lila wygląda na wiążącą prawnie.
No proszę bardzo. To <laughs> jest takie jajko niespodzianka, wiesz?
Niewiele mogę tu wymyślić, no.
1-1 za 4 many. No to jest jednak ten na goniach, no.
Niech to szlag.
Tak to jest. No dobra, to powiedzmy, że świąteczna atmosfera. To ja się poddam, bo ty jak potem...
Nie, <laughs> nie, nie.
Bo jak ty masz smutny siedzieć potem z rodziną, taki przybity w drugie święto.
Przestań, przestań. Nie będę siedział smutny. Nie będę siedział Nie płacz.
No dobra.
<laughs>
<laughs> To nie, to się nie poddaje.
No widzisz, no tu miałem taki dobry plan, żeby tu cię jakoś potraktować, no ale to zabrakło mi jednego tego.
O kurde.
No.
Ale to tak bywa. Powiem ci.
No, tak bywa, tak bywa. Bardzo ładne te karty, kurde, rzucałeś. Ja musiałem, cały czas byłem w defensywie.
Fajny to jest. Taunt Warrior jest dobry, całkiem spoko. Okej, no to nic, 2-0, udało się, honor obroniony. Ja ci dziękuję bardzo serdecznie za grę.
No ja również, super było.
Moi drodzy, i to była rozgrywka oczywiście z nowymi kartami w Hearthstone. O, nie wiem, śledźcie nasze kanały, mój, Roka i wkrótce jakieś może kolejne materiały się pojawią właśnie z Hearthstone'a. Trzymajcie się, papa.
Hej, hej.